Tak, witam was serdecznie. To jest Terminator, który mnie tu chroni. Mam naprawdę idealnie, super. Jak wpadałem, to bardzo fajni ludzie od czasu do czasu. Jest generalnie ok. Dzięki temu, że ta maszyna tu stoi, połączona z chmurą. Był tylko przez chwilę moment, że było wzmocnienie sygnału, bo były jakieś dziwne zakłócenia i się uaktywniło wzmocnienie sygnału L T. Gdyby to wzmocnienie sygnału L T nie dało rady, wtedy by się włączyło Wi-Fi. No ale dało radę, że jest ok. <clears throat> Tak, powiem wam, kochani, że po prostu te wiatraki, które są tutaj, o, to one po prostu są bardzo drogie. Ja nie wiedziałem, że one mogą być aż tak drogie. Ile? Z dwa lata temu, czy rok temu? Chyba dwa lata temu. Ja taki jeden z takich wiatraków w Switchu chciałem zmienić. Poszłem kupić. Tylko to były tego typu wiatrak, tylko ciupkę się różnił. Ciupkę. Ale pytałem się o wiatraczki, to były bardzo drogie. Naprawdę takie drogie były, że się zastanawiałem, czy nie zmienić wiatraka na zupełnie inny. Się zastanawiałem, czy nie zrobić na sto dwadzieścia. Taki wolnoobrotowy wiatrak by był w Switchu. Się tak zawahałem, szczerze mówiąc, ale, ale kupiłem jednak. Nie przerabiałem nic. Ale ten. Te wiatraczki to wezmę do siebie, bo są drogie. Są drogie, do tego nowe. Ale tak sobie je po prostu tutaj trzymałem. O. Mój szef całe pudło takich wiatraków ma i mi podarował trochę. Popytałem się mojego szefa, powiedział, że mogę wziąć sobie. I tak tyle tych wiatraczków mam. Ostatnio jak robiłem to w magazynie dwa, trzy lata temu. No gdzieś tak, trzy lata temu. No. I tak mi zostały i nie wiedziałem, że one aż tak kosmicznie, aż takie drogie mogą być. Niepozorne wiatraczki. E, natomiast tu też są drogie rzeczy, to też wezmę do siebie, tam na górę. I natomiast jedną z tych turbin zainstaluję tutaj w tym, w tym tutaj, w jednostce numer dwa. <clears throat> No tu będzie tak. Która z tych turbin będzie wybrana? Możliwe, że to będzie ta albo tamta. O. I będę ją tak instalował. Ale chyba wezmę tamtą, tak mi się wydaje, bo ale ta też ma takie białe.
No i tutaj zainstaluję turbinkę. Będzie dokładnie to samo co tu. No. No i działam sobie, właśnie się do, do, dostałem tam do takiej tutaj właśnie, jak to można powiedzieć, do komory z akcesoriami komputerowymi. Ale takie bardzo drogie rzeczy to po prostu ja biorę do siebie na górę. No bo szkoda by było, jakby coś się nieprzewidzianego przytrafiło, stracić takie fajne wiatraczki, które no naprawdę sporo kosztują. Jeśli mnie pamięć nie myli, to około czterdzieści złotych jeden wiatraczek. Po prostu aż mnie zatkało, naprawdę. Około czterdzieści złotych. Chodziłem po wszystkich punktach, gdzie te wiatraczki można kupić i wszędzie były drogie. czterdzieści, od czterdziestu do czterdziestu złotych, tak. Trzy lata temu patrzyłem. Że naprawdę nie wiedziałem, że aż takie drogie są. Tutaj dalej się odbywa defragmentacja. O. No dobra. To działam dalej. Musiałem jeszcze raz dętkę zmieniać, bo zdejmować koło, bo była uszkodzona, uszkodziłem ją przy, przy zakładaniu. No. Musiałem jeszcze raz ponowić etap wyciągania koła i zakładania, zdejmowania opony nowej. Ta nowa to tak łatwo nie weszła i nie zeszła, bo taka jest no, nowa i jeszcze nie używana. I dlatego. No. No dobra. To działam dalej. Heja.